Słowo ku pokrzepieniu. Słowo na czwartek, jedenastego lipca. Święto świętego Benedykta, opata, patrona Europy. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Piotr powiedział do Jezusa: Oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Cóż więc otrzymamy? Jezus zaś rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, przy odrodzeniu, gdy Syn Człowieczy zasiądzie na swym tronie chwały, wy, którzy poszliście za mną, zasiądziecie również na dwunastu tronach i będziecie sądzić dwanaście pokoleń Izraela. I każdy, kto dla mego imienia opuści dom, braci lub siostry, ojca lub matkę, dzieci lub pole, stokroć tyle otrzyma i życie wieczne odziedziczy. Aby iść za Mistrzem, Jezusem, musimy zrezygnować z tego, co nam nie daje stabilności i przyjąć prawdziwą mądrość, która porusza serca i otwiera drzwi do nieśmiertelności. Jest ona inna niż mądrość tego świata, która zwykle zamyka i zatwardza serca, skazując je na oschłość i na śmierć, co z kolei czyni człowieka nieszczęśliwym, ponieważ jego serce jest stworzone do życia dla Boga i wycisza się dopiero u źródeł życia, w objęciach Boga. Droga obrana przez świętego Benedykta jest sposobem, aby zasłużyć sobie na usłyszenie słów Pana Jezusa. Zaprawdę powiadam wam, przy odrodzeniu, gdy Syn Człowieczy zasiądzie na swym tronie chwały, wy, którzy poszliście za mną, zasiądziecie również na dwunastu tronach.
Ten nowy świat zaczyna się zarysowywać dla tego, kto przyjmuje w swoim życiu mądrość Królestwa, ponieważ otrzymuje Ducha Bożego, który zagłębia się we wszystko i rozeznaje drogi Boga. W ten sposób staje się godnym otrzymania i odziedziczenia życia wiecznego, który jest antycypowany na tym świecie poprzez naśladowanie i poznanie Pana Jezusa, który wyraźnie stwierdza: a to jest życie wieczne, aby znali Ciebie, jedynego, prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Papież Benedykt szesnasty ujmuje na ten czas wskazanie dla nas w słowach. Duchowość Benedykta nie sprowadza się do życia wewnętrznego, oderwanego od rzeczywistości. Pośród niepokojów i zamętu panujących w jego epoce, żył pod okiem Boga i właśnie dlatego nigdy nie tracił z pola widzenia powinności życia codziennego oraz człowieka z jego konkretnymi potrzebami. Modlitwa i praca to dewiza świętego Benedykta. Niech nam rozświetla drogi naszej codzienności. Święty Gabrielu Archaniele, zwiastujący słowo, wspieraj nas. Święty Rafale Archaniele, uzdrawiający w słowie, pokrzepiaj nas.
Alleluja. Króluj nam Chryste zawsze i wszędzie. Święty Józefie, módl się za nami. Święty Michale Archaniele, przyczyniaj się za nami. Święci nasi patronowie, wstawiajcie się za nami. Słuchającym, czytającym i rozważającym słowo oddany w Chrystusie i niepokalanej serca błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojciec Sebastian, misjonarz Oblat Maryi Niepokalanej oraz misjonarz Miłosierdzia. Pokój wam!